Czytankowo dla dzieci zaprasza Julian Tuwim. Abecadło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło i zgubiło kropeczkę. H złamało kładeczkę. B zbiło sobie brzuszki. A zwichnęło nóżki. O jak balon pękło, aż się P przelękło. T daszek zgubiło. L do U wskoczyło. S się wyprostowało. R prawą nogę złamało. W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Co to jest abecadło? Opowiedz, co się przydarzyło wymienionym w wierszu literom. Jakie litery z abecadła zostały pominięte? Spróbuj wymienić wszystkie litery w abecadle.